I mógłbyś wyciągnąć tylko jednego z nich, który by to był?
<laughs> Żadnego. <laughs> Żadnego.
Gdzie są ci wszyscy influencerzy, twórcy internetowi, organizacje, które tak dużo mówią o moralności, tolerancji, prawach człowieka? Przecież ten gość właśnie powiedział, że pozwoliłby na śmierć drugiego człowieka.
Denis, postaw się w takiej sytuacji, oczywiście nie życzymy ci tego. Twoja córka walczy o życie. Osoba, która może uratować jej to życie, nie robi tego tylko ze względu na to, że to ty jesteś jej ojcem. Ma takie zasady.
Gdzie jest ta granica? Ta wasza cisza pokazuje, że pozwalacie na tego typu patologiczne wypowiedzi.
Taki człowiek jak Denis powinien być marginesem społecznym i nie powinien być nigdzie promowany.
Indywidualna.
Oczywiście nie życzę nikomu śmierci, żeby tam zaraz nie było jakichś głupot.